Siema, siema, dzisiaj polatamy sobie hopki yy, na Kellysie Whip dziesięć, na Kellysie Whip pięćdziesiąt. Zasubskrybujcie, zostawcie lajka, jeżeli wam się oczywiście spodobało. Siema.
Usuwa się!
Polecam bardzo serdecznie Kellys Whip pięćdziesiąt. Tak ogólnie się na nim przyjadę i wam pokażę. Dobra. Także to by było na tyle w tym odcinku. Kellys Whip pięćdziesiąt, tutaj Kellys Whip dziesięć. To było na tyle w tym filmie. Siema.